Cześć, witam Cię w podcaście Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznym związku, wyjść z niego i rozpocząć życie od nowa. A dzisiaj jest 19. odcinek pod tytułem Czym jest akceptacja w toksycznym związku? Jeżeli jesteś w toksycznym związku, to najprawdopodobniej z dużą dozą prawdopodobieństwa nie akceptujesz swego partnera. I to jest błąd, który my robimy. Już tłumaczę, jak ja to widzę. Najważniejsze jest, żeby akceptować wszystko, co jest w naszym życiu, ponieważ kiedy nie akceptujemy czegoś, to stajemy w kontrze do rzeczywistości. Akceptując, akceptujesz to, że twój partner wybiera zachowywać się tak, jak się zachowuje, czyli akceptujesz to, że on pije, akceptujesz, że jest agresywny, akceptujesz, że non-stop krytykuje, akceptujesz, że nie pomaga w ogóle w domu. Tak to jeżeli tego nie akceptujesz, to znaczy, że nie akceptujesz rzeczywistości taka, jaka jest. Ponieważ jakby patrząc okiem kamery, bezstronnego obserwatora, to kamera by to powiedziała, tak, że ten mężczyzna nadużywa alkoholu, że ten mężczyzna zachowuje się tak, zachowuje się siak i jakby to są jego zachowania, których ty nie lubisz. Jeżeli nie lubisz ich, to ich nie akceptujesz. A tutaj chodzi o to, żeby zaakceptować rzeczywistość, że ten partner jest taki, jaki jest i jest dorosłym człowiekiem, jest odrębną istotą i on decyduje o swoim życiu. Ale jeżeli ty akceptujesz, jakby jedna rzecz to jest zaakceptowanie rzeczywistości, bo często ty żyjesz nadzieją, że nie akceptujesz tego partnera, czyli nie akceptujesz rzeczywistości, jaka jest, ale masz nadzieję, że w końcu to się zmieni, że jakby będzie jakieś cudowne odrodzenie i nagle partner się zmieni. Po wielu, wielu latach złego zachowania on po prostu za pstryknięciem palców się zmieni. I jakby ta nadzieja, domyślam się, pamiętam jak u siebie w moim związku było, ta nadzieja właśnie pozwala trwać długie lata w związku, który jest okropny, który w ogóle, w ogóle ci się nie podoba, który podcina skrzydła, który robi wrak człowieka z człowieka i w ogóle jest okropnie, ale do akceptacji. Więc jeżeli nie akceptujesz, to znaczy, że nie akceptujesz rzeczywistości. I dopiero wtedy, kiedy zaakceptujesz, że twój partner ma takie zachowania, a nie inne, które ci się w ogóle nie podobają, I pozwolisz mu, jakby w swoim sercu pozwalasz mu, jakby to nie ma nic wspólnego z nim, tak? Ty jakby w swoim sercu pozwalasz mu zachowywać się tak, jak on chce. I wtedy, kiedy w swoim sercu zaakceptujesz to, że on jest taki, że taki, jaki jest, że zaakceptujesz rzeczywistość taką, jaka naprawdę jest, wtedy dopiero robisz sobie pole do kolejnego kroku. A kolejnym krokiem jest to, że możesz wybrać, czy wybierasz tą rzeczywistość, która jest, z tym partnerem takim, jakim jest, czy nie akceptujesz tej rzeczywistości i odchodzi. Znaczy akceptujesz, ale nie chcesz takiej rzeczywistości, to ci nie odpowiada i po prostu odchodzisz. Bo oczywiście domyślam się, że było przynajmniej 100 prób ratowania tego związku, mówienia, że ci się nie podoba jego zachowanie i tak dalej, próby zaciągnięcia naprawdę na terapię. Jakby ja wiem, że to próbowałaś. I to po prostu nie wyszło, bo partner ma swoją wizję życia, a ty masz inną wizję życia. I wasze wizje życia się zupełnie rozmijają. To jest tak, jakby w związku partnerskim powinny być dwie osoby, które patrzą w jedną stronę. Mają mniej więcej podobne cele, podobny plan życia, jakby to jakby modele życia codziennego. Ludzie mają mieć podobne, żeby móc żyć w spełnieniu. Natomiast jeżeli jesteś toksycznym partnerem, to ty masz jeden plan na swoje życie, a on ma zupełnie inny plan na życie. Jego plan na życie to jest nie do końca dbanie o rodzinę, jakby egoistyczne pójście w używki, niepomaganie ciebie, krytykowanie ciebie i tak dalej. To jest jego plan na życie. Twój jest inny. Jeżeli ty chcesz, żeby partner był dla ciebie wsparciem, żeby mówił do ciebie w miły sposób i tak dalej, to jak powinno rzeczywiście wyglądać partnerstwo, masz jakiś obraz tego, a twój partner ma zupełnie inny obraz tego, to nie ma sensu nie akceptować partnera takiego, jakim jest i robić wszystko, żeby on się zmienił, bo on się nie zmieni. On ma po prostu taki sposób życia i działania, który jest zupełnie odmienny od twego. I akceptacją jest to, że trzeba zrozumieć, że on chce czego innego niż ty.
Czasami oczywiście partner mówi, że to są słowa, że on się zmieni, tak toksyczny partner mówi, że się zmieni, szczególnie jak widzi, że ty może jesteś już na skraju decyzji o odejściu, bo już nie wytrzymujesz, to wtedy on się potrafi zmienić na jakiś czas i wtedy widzisz w partnerze tym trochę podobnego do twojego ideału. I wtedy myślisz sobie, kurczę, fajnie, to ja jednak zostanę, bo on jednak jest podobny do tego partnera, którego bym chciała mieć. Tylko że musisz zaakceptować to, że to jest element gry, że to jest manipulacja, żeby ciebie zostawić, bo ten partner naprawdę jest taki, jak w tych najgorszych momentach. To jest on prawdziwy. Natomiast w tych momentach, kiedy jest fajnie, kiedy on jest miły, szarmancki, uprzejmy, pomocny, są to rzadkie momenty i są to momenty manipulacji, żebyś nie odeszła. I kiedy już widzi, że ty znowu, jak rybka połknęła haczyk, że ty już znowu jesteś, już nie masz planów odejścia, że nadal chcesz jednak ratować ten związek, jakby cały czas chcesz ratować związek, całe życie związku to ratowanie związku, to on znowu wraca do bycia sobą. I znowu wtedy widzisz, że ten partner znowu ma zupełnie inne, jest zupełnie inny niż ty byś chciała. I znowu ty go nie akceptujesz. I to jest ciągle gra. Sinusoida to się ciągle powtarza. I akceptacją jest zobaczenie tego, że jest ta sinusoida. Zobaczenie tego, że rzeczywistość jest taka, że on jest i dobry, i zły w jednym. Że on, bycie jego dobrym to jest manipulacja, żebyś ty z nim została. Więc to nie ma nic wspólnego z prawdą, jaki on naprawdę jest. Więc akceptacja to jest zaakceptowanie tego, że twój partner jest toksyczny, zaakceptowanie tego, że jest sinusoida i dopiero te zaakceptowanie pozwala ci widzieć rzeczywistość, jaka jest. I wtedy to często od poczucia własnej wartości zależy, czy jesteś na tyle silna, żeby wybrać siebie, a nie ten związek toksyczny, który ciebie niszczy. Bo dopiero wtedy możesz wybrać, że ty nie jakby akceptujesz partnera, że jest toksyczny, ale nie chcesz go w swoim życiu. I wtedy jedyną opcją jest odejście i budowanie życia na twoich zasadach. Z dala od niego, a on może sobie budować życie takie, jakie on chce, tak? Wtedy jakby to jest w porządku.
Tylko kiedy nie akceptujesz, to nie akceptujesz tego partnera i tego związku takim, jaki jest, no to po prostu rzeczywistość, zaprzeczasz rzeczywistości i to naprawdę prowadzi donikąd. Więc podsumowując, akceptacja to zgodzenie się na rzeczywistość taką, jaka jest, a później podjęcie kolejnych kroków, czy ta rzeczywistość ci odpowiada, czy ona ci jednak nie odpowiada. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Ciebie na sesję, na bezpłatną konsultację. Możesz się zapisać na nią, pisząc na kontakt@monikarakowicz.pl. Zapraszam też Cię do grupy Z piekła do raju i zapraszam Cię na kolejny odcinek. Do usłyszenia, cześć!